Witam was wszystkich, z tej strony HudsonMaverick w kolejnym gameplayu, tym razem od użytkownika DJ Małolat, który już mi użyczył swojego drugiego gameplaya, za co mu oczywiście bardzo i bardzo dziękuję. Omówimy jeden temacik, ale pierw jeżeli chodzi o gameplay. Gameplay będzie bez dźwięku z gry, ponieważ sam DJ mi napisał, żebym ściszył ten dźwięk, ponieważ wyszedł troszkę dziwnie. No i rzeczywiście trochę tam jakieś takie dziwne rzeczy z tym dźwiękiem się działy, ale spokojnie, jest bez dźwięku, jest dobrze. Grasz tutaj G36 z tłumikiem. Co tu masz? Semteksik, radar, swoją drogą dwa moje ulubione dodatkowe sprzęty. Pakiet specjalist, więc nie wątpię, że go wbijesz. Mapka Foundation, mapka z DLC, którego ja niestety nigdy nie kupię, bo czekam na Black Opsa i czekam na Medal of Honor. Ale masz, pokazujesz mi, dałeś mi ten gameplay, więc sam wreszcie zobaczę, jak ta mapka wygląda tak dokładnie. O wow. Swoją drogą to się nagrywa dalej, mam nadzieję. Przepraszam, ale tutaj ja wam wyskoczyła, kurczę. Fucking hell. Nie, dobra, nie będę tego jeszcze raz nagrywał, bo już to trzeci raz nagrywam. Co dzisiaj? Mianowicie mecz Polska-Anglia, czyli największe rozczarowanie, największy można powiedzieć żal, największy bullshit tego roku, można powiedzieć, tego miesiąca, tego roku. Swoją drogą Polacy to cały czas to jest bullshit, bullshit, jeszcze raz bullshit. Ale o co dokładnie chodzi? Wiecie, ja sobie wczoraj elegancko szpilam w Lola, odpaliłem sobie tutaj telewizję, bo jednak chciałem zobaczyć ten mecz. Wiadomo, Polska-Anglia jednak może się okazać być czymś ciekawym, ciekawym naprawdę widowiskiem. No ale nagle słyszę, jak Banul mi mówi, wiecie, tam oglądam sobie wywiady i w ogóle gadam sobie z Banulem i nagle Banul mi mówi, że ten mecz odwołali. Ja myślę sobie, wow, jak to odwołali? Przecież tutaj jeszcze gadają, nie? Podgłaśniam sobie. Okazuje się, rzeczywiście, mecz został odwołany z powodu nadmiernego poziomu wody na stadionie. I teraz chwilka takiego powrócenia do dawnych czasów. Rok, 2 lata, 3 lata temu mecze w deszczu odbywały się na polskich stadionach, które nie miały dachu. Przychodzi rok 2012-13. Stadion Narodowy zostaje zbudowany tylko i wyłącznie po to, aby był na Euro i żeby był jakiś stadion w Warszawie. I co się okazuje? Stadion, który podobno ma odprowadzoną wodę z murawy, ma odprowadzoną tą wodę, słuchałem dzisiaj wiadomości, więc wiem, że ma odprowadzoną tą wodę tylko w przypadku jakiegoś takiego kapuśniaczku tak zwanego, a nie takiej mocnej ulewy.
Stadion, który nie może być zamknięty, dopóki... Nie może być dach zamknięty, dopóki wszyscy się nie zgodzą. I chociaż PZPN mówił o tym, że ten dach ma być zamknięty, bo idzie deszcz, to jakieś tam narodowe, pewnie ta mucha, ona się jakoś tak nazywa, pewnie zabroniła jakoś, ustaliła sobie może z UEFA, że ten mecz ma być na otwartym stadionie, że nie ma być tak duszno, bo oczywiście taka była też sprawa, że jak było ciepło, to ten dach był zamykany i ludziom było duszno po prostu. Więc no, bullshit, bullshit za bullshitem. Tak zwany bullshit goni bullshita w Polsce. I zostało to zabronione, zamknięcie dachu. Okej. Leje sobie deszcz, leje sobie deszcz i nagle tam jest wody od zarąbania. Woda od murawy nie zostaje w ogóle odprowadzana. Tak jak już powiedziałem, bo tam jej było po prostu za dużo, tak ci ludzie mówili. Takie wielkie odprowadzanie wody chyba nie, bo zjebaliście po prostu. I teraz co się okazuje? Mecz zostaje naprawdę odwołany. Dzisiaj będzie się on rozgrywał o godzinie 17, czyli pewnie jak to wejdzie, to ten mecz już będzie. O, tutaj widzę już koniec gameplayu, to zaraz zobaczymy jeszcze wynik i tutaj pomówię trochę. Pomówię jeszcze trochę, chwilkę dokładniej. Okej. No i ten mecz dzisiaj się odbędzie, no i zobaczymy. Ja jednak, wiecie, liczę na to, że Anglia wygra, bo nie wierzę w Polskę. Mówiąc, drużyna angielska mówiąc, że Polska jest jednym z groźniejszych przeciwników, to jest po prostu ściema i tylko pod publikę to jest robione. Bo ja wątpię, żeby taki Rooney bał się takiego polskiego napastnika, nie wiem, Lewandowskiego. Błaszczykowski jest jeszcze na poziomie, ale cała reszta zsie. No może jeszcze bramkarz, nie pamiętam, jak on się nazywa, bo ja siedzę w wrestlingu, nie w piłce nożnej, ale ta sytuacja naprawdę mnie zbulwersowała osobiście, bo to jest bullshit. Dobra, co do gameplaya. Naprawdę, DJ, dziękuję ci za ten gameplay. Jak będziesz miał więcej, oczywiście jak najbardziej poproszę. Szkoda, że ci się nie udało tutaj Moaba wbić, no bo z tego co widzę, jeden kill. Gdybyś nie umarł tam, to na pewno byłby Moab. Ale jak widać, gameplay na wysokim poziomie, na mapce, Foundation. Ja wam mogę już tylko i wyłącznie podziękować. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tej całej sytuacji. Czy to jest kolejne polski gówno, czy po prostu, nie wiem, już jesteście przyzwyczajeni do tego i dla was to nie zrobiło żadnego wrażenia. Ja już się mogę z wami tylko i wyłącznie pożegnać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!